Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Przez 5 ostatnich lat poranki Anity wyglądały tak samo. Budzik dzwonił o 6:00, zanim słońce zdążyło wpełznąć na oszronione szyby. Wstawała po cichu, żeby nie obudzić męża, choć on i tak spał twardo, od wypadku na budowie, który zostawił go sparaliżowanego od pasa w dół, jego sen był ciężki, a dni jeszcze cięższe. W kuchni zaparzała herbatę, a potem przygotowywała śniadanie, jajecznicę lub owsiankę, czasem tosty, jeśli w lodówce były jeszcze kromki chleba z poprzedniego dnia. Wszystko stawiała na małym stoliku przy łóżku Pawła, a potem pomagała mu usiąść, podpierając jego ramiona tak, jak robiła to setki razy. Ich mieszkanie pachniało lekami i świeżo pranym praniem. Anita co tydzień myła okna, choć nikt już do nich nie zaglądał. Znajomi stopniowo przestali wpadać, rodzina Pawła ograniczyła się do rzadkich telefonów w święta. W końcu wszystko stało się ich prywatnym, zamkniętym światem, światem, w którym Anita była pielęgniarką, kucharką, sprzątaczką i żoną jednocześnie. Dawniej byli inni. Paweł był ambitny, wesoły, opowiadał jej historię z pracy, zabierał na spontaniczne wyjazdy. Po wypadku w jego oczach pojawiło się coś, czego Anita nie potrafiła nazwać, jakby zamiast wdzięczności pojawiło się milczące oczekiwanie, że ona będzie po prostu robić swoje. Nie skarżyła się. Uważała, że tak właśnie wygląda miłość, wytrwać, kiedy jest najgorzej. Tego dnia wszystko zaczęło się zwyczajnie. Anita wstawiła pranie, umyła naczynia, sprawdziła zapasy leków. Paweł rozmawiał przez telefon w salonie. Rzadko do kogo dzwonił, więc nie chciała przeszkadzać. Weszła do kuchni po czajnik, ale wtedy usłyszała przez uchylone drzwi jego głos, niższy niż zwykle, podszyty czymś, czego dawno w nim nie słyszała. Tak, jasne, mam tu swoją darmową służącą, powiedział z lekkim śmiechem. Wszystko robi. Gotuje, sprząta, myje mnie, nawet zakupy ogarnia. Czego chcieć więcej? Anita zastygła, trzymając w dłoniach kubek. Poczuła, jakby ktoś wlał w nią wiadro lodowatej wody. Darmowa służąca, to słowo wwiercało się w jej głowę, powtarzało w myślach jak echo w pustym pokoju. Nie usłyszała, co było dalej, bo serce waliło jej tak głośno, że zagłuszało wszystko. Stała jeszcze chwilę, potem wróciła do łazienki i zamknęła drzwi na zamek. Spojrzała w lustro, wyglądała na kogoś znacznie starszego niż te 5 lat temu. Po raz pierwszy od wypadku poczuła, że może nie chodzi tu o miłość. Że może w oczach Pawła od dawna była tylko kimś, kto robi swoje i niczym więcej. Następnego dnia Anita obudziła się o tej samej godzinie co zawsze, ale jej ruchy były inne, wolniejsze, jakby każdy gest wymagał od niej przemyślenia. W kuchni nalała herbatę tylko do jednego kubka. Śniadanie przygotowała w milczeniu, kładąc je przy łóżku Pawła bez zwyczajowego smacznego.
On tego nie skomentował, zajęty wiadomościami w telefonie. Przez kolejne dni zaczęła obserwować ich życie z dystansu. Zauważała drobiazgi, które wcześniej umykały, to, jak Paweł potrafił godzinami leżeć, nie pytając, co u niej, jak oczekiwał, że przyniesie mu pilota, choć leżał w zasięgu jego ręki, jak jego ton stawał się niecierpliwy, gdy odpowiadała za wolno. Nagle każde Anita, podaj brzmiało jak rozkaz. Wieczorami siadała w kuchni z notesem, zapisując myśli, których nigdy wcześniej nie odważyłaby się nazwać. Pisała o tym, że tęskni za rozmową, w której ktoś spyta, jak się czuje. Że brakuje jej uśmiechu, dotyku, poczucia, że jest kimś więcej niż parą rąk do pracy. Któregoś popołudnia, gdy wróciła z zakupów, usłyszała, jak Paweł znów rozmawia przez telefon. Tym razem głos miał zadowolony, wręcz beztroski. No co ty, ona się nigdzie nie ruszy. Gdzie by miała pójść? Śmiał się. Bez żartów, ona jest zbyt dobra. Zresztą, po tylu latach pewnie sama nie umie inaczej żyć. Anita zatrzymała się w korytarzu. Każde jego zdanie wbijało się w nią jak igła. Poczuła, że jej dłonie drżą, ale zamiast wejść do pokoju, cicho odłożyła siatki na podłogę i wyszła na balkon. Na zewnątrz było zimno, powietrze pachniało dymem z kominków sąsiadów. Po raz pierwszy od dawna pozwoliła sobie na długi, głęboki oddech. Tam, stojąc w puchowej kurtce z włosami rozwiewanymi przez wiatr, zaczęła układać w głowie plan. Wiedziała, że jeśli ma coś zmienić, musi robić to po cichu. Paweł nie mógł się domyślić, że cokolwiek wie. Postanowiła zacząć od najmniejszych rzeczy, od czasu tylko dla siebie. Następnego dnia poszła do sklepu później niż zwykle, a po drodze wstąpiła do małej kawiarni. Usiadła przy oknie, zamówiła cappuccino i przez pół godziny po prostu patrzyła na przechodniów. Czuła się dziwnie wolna. To był pierwszy krok. Przez kolejne tygodnie Anita coraz śmielej wyznaczała granice. Zaczęła wychodzić na dłużej, czasem tłumacząc się zakupami, czasem w ogóle nie podając powodu. Paweł początkowo nie zwracał uwagi, ale pewnego wieczoru, gdy wróciła po zmroku, jego głos był lodowaty. Gdzie byłaś? Spytał, wpatrując się w nią spod ściągniętych brwi. Na spacerze, odpowiedziała spokojnie, zdejmując płaszcz. Potrzebowałam powietrza. Powietrza? Od czego? Prychnął. Ty nawet nie wiesz, co to prawdziwa praca. Te słowa już jej nie raniły, w głowie wciąż słyszała tamto wcześniejsze, darmowa służąca. To, co kiedyś było ciosem, stało się teraz dowodem. Potwierdzeniem, że miała rację, planując odejść. Przygotowania trwały po cichu. Zaczęła odkładać pieniądze z drobnych prac dorywczych, szycia, tłumaczeń, sprzątania u sąsiadki. Powoli przenosiła część swoich rzeczy do małego pokoju wynajmowanego przez znajomą. Nie chciała żadnych scen.
Chciała po prostu wyjść. Pewnego ranka, gdy Paweł jeszcze spał, spakowała ostatnią torbę. W kuchni, na stole, zostawiła kopertę. W środku był list, bez wyrzutów, bez krzyku, tylko kilka chłodnych zdań. Przez 5 lat byłam przy tobie we wszystkim. Nie dlatego, że musiałam, ale dlatego, że wierzyłam, że jesteśmy razem. Teraz wiem, że w twoich oczach byłam tylko darmową służącą. Nie zostaję, żeby udowadniać ci, że się mylisz, bo już wiem, że się nie mylisz. Po prostu odchodzę. Anita. Otworzyła drzwi cicho, tak by nie obudzić go w połowie snu. Kiedy wyszła na klatkę, poczuła dziwną lekkość. Za oknem padał śnieg, a miasto wydawało się inne, jakby każdy krok mógł prowadzić w nową stronę. Kilka godzin później Paweł obudził się i sięgnął po telefon, pewny, że Anita jest w kuchni. Dopiero cisza w mieszkaniu kazała mu zerknąć na stół. Przeczytał list 3 razy. Dopiero wtedy zrozumiał, że ten świat, w którym wszystko robiła, właśnie przestał istnieć. 3 miesiące po odejściu Anita siedziała w tej samej kawiarni, w której pierwszy raz, jeszcze z poczuciem winy, pozwoliła sobie na pół godziny tylko dla siebie. Teraz ta kawiarnia stała się jej codziennym miejscem pracy. Miała stały stolik przy oknie, tuż obok półki z książkami, które właściciel udostępniał klientom. Na blacie leżał otwarty laptop, kubek z cappuccino i zeszyt z gęsto zapisanymi stronami. Pracowała nad kolejnym zleceniem, tłumaczeniem dokumentów dla małej firmy transportowej, która znalazła ją przez polecenie znajomej. Życie po odejściu było inne, ale niełatwe. Wynajmowała kawalerkę w starej kamienicy, z oknami wychodzącymi na park. Rano budziło ją światło wschodzącego słońca, a nie potrzeba podania leków w określonej godzinie. Czasem w pierwszych dniach odruchowo wstawała o 6:00, jakby miała przygotować śniadanie dla Pawła, ale szybko przypominała sobie, że teraz nikt niczego od niej nie oczekuje. Ten brak obowiązku był początkowo obcy, prawie przerażający. Nauczyła się planować dzień pod siebie. Po pracy wychodziła na długie spacery, odkrywała nowe kawiarnie, a w weekendy czasem wyjeżdżała do mniejszych miasteczek w okolicy. Zaczęła też uczyć się fotografii, kurs, na który kiedyś nie miała czasu, teraz był stałym punktem jej tygodnia. Myśli o Pol wracały, ale bez tego paraliżującego uczucia złości, które czuła na początku. Czasem zastanawiała się, jak radzi sobie bez niej. Wiedziała, że opieka nad nim przeszła na opłacane opiekunki, takie, które wykonywały obowiązki bez emocjonalnego bagażu, ale też bez tej niewidzialnej troski, którą Anita dawała przez lata. Miała świadomość, że w jego oczach stała się tą, która odeszła i że być może wciąż opowiada komuś, że zostawiła go w trudnym momencie.
To już jej jednak nie dotykało. Ona wiedziała, jak wyglądała prawda. Pewnego popołudnia, kiedy w kawiarni było cicho, a przez zaparowane szyby wpadało miękkie zimowe światło, Anita zatrzymała się w pisaniu i spojrzała na przechodniów. Zauważyła młodą kobietę pchającą wózek, a obok niej mężczyznę trzymającego ją za rękę. Szli powoli, rozmawiając i śmiejąc się. Przez chwilę poczuła ukłucie w sercu, tęsknotę za bliskością, jakiej nie miała od lat. Ale zamiast smutku przyszła inna myśl, może ja kiedyś pójdę w parze z kimś, kto zobaczy we mnie człowieka, a nie funkcję. Kiedy dopiła kawę, schowała laptop do torby i wyszła na chłodne, pachnące śniegiem powietrze. Idąc w stronę swojego mieszkania, pomyślała, że życie, które ma teraz, nie jest idealne, ale jest jej własne. Każdy krok, każda decyzja, każde tak i nie należały już tylko do niej. I po raz pierwszy od wielu lat uśmiechnęła się nie dlatego, że wypadało, ale dlatego, że naprawdę tego chciała.